Cześć wszystkim, witam serdecznie w następnym odcinku, szóstym już z cyklu Zagrajmy w Mad Max. Odcinek zatytułowany Obóz wydobywczy Czarna Zatoka. A dlatego się zajmujemy takim pojedynczym obozem wydobywczym, dlatego że w, na terytorium Czarnobrodego, żeby odblokować szóstą misję, musimy po prostu zająć, prze, przechwycić jeden taki obóz, żeby Czarnobrody nam powiedział, co mamy zrobić w tej szóstej misji. Dlatego musimy, musimy to po prostu zrobić, a to jest pierwszy obóz, jaki znalazłem na jego terytorium. No więc do dzieła. Kanister sobie ze sobą weźmiemy tak na wszelki wypadek, jakby trzeba było kogoś podpalić. A tu się uwaga, że okazja, już jakieś wariaty na nas biegną. To ich trochę przypieczemy. Jeszcze tu drzwi z maczugami, z gołymi pięściami może. Jeszcze kanister. Dobra, zabierzmy, co oni tam mają przy sobie. Może jakąś maczugę zabierzemy na dalszą podróż, może się przydać. No tutaj ten wrzasku jest, trzeba by go też może jakoś zdjąć, ale tam już widzę jest pokrętło. Do dźwigu zniszczymy, to on zleci z tego dźwigu. No i gitara. Tu jakieś drzwi, coś za tymi drzwiami pewnie do zebrania, może jakieś insygnia są do zniszczenia. Złom już widzę, że jest.
Dopiero pierwszy z siedmiu. O, jakieś robaczki wcale nie są zepsute, tylko troszkę przypleśniałe. Ale sobie je zjemy. Od razu nam się lepiej zrobiło, jak żeśmy takich robaczków pojedli. Tu po takiej krótkiej drabinie się nie da przejść, to jest raczej do schodzenia. Niestety nie da się podskoczyć i wejść na taką uciętą drabinę, trzeba gdzieś dookoła szukać jakiegoś przejścia. Z maczugi jak beczkę zasadzę, to ona wybuchnie czy nie? No niestety nie. No to dobra, no jest jakiś korytarz, idziemy korytarzem, innego wyjścia nie ma. No może jakąś taką dzidę lepiej zamiast maczugi. Tutaj pozbieramy kolejne części złomu. Dwójka. Zalecam z takiej wysokości schodzić po drabinie, bo się nie traci zdrowia. No mnie to troszkę tam kosztowało, ale szybciej przynajmniej. Tu mamy ukryty trzeci i jeszcze tam za tą skałą jest czwarty z tych złomów do zebrania. Jest ich w tej, w tej lokacji siedem wszystkich. Dobra, no tu już nie ma co szukać szczęścia, wracamy do góry z powrotem. A manierkę napełnimy sobie wodą, widzę, jest tutaj jakiś kranik. No tu myślę, że się jeszcze nam przyda woda, bo myślę, że jeszcze trafimy na jakichś gości, co by nam chcieli troszkę uprzyjemnić życie.
Co tutaj mamy naboje do strzelby? No, idźmy dalej, no co? No, tu już na nas czeka komitet powitalny. Dobra, tak widać. O, tego żeśmy się nie spodziewali. Już widzę kolejne insygnia do zniszczenia, ale na razie ich tutaj za dużo jest. Jak próbujemy tam to zniszczyć, to mnie tu załatwią. Trzeba będzie zaczynać od nowa grę. No za dużo ich tutaj jest, jak tak się wdam z nimi w taką bijatykę, to mnie wykończą. Trzeba tam uciec stąd i po kolei pojedynczo ich brać. No, tak to już jest niedobrze, już na czerwono widzę. Dobra, uciekajmy przed nimi. Jak się opuszcza daną lokację, gdzie oni są, to oni albo pojedynczo wychodzą, albo w pewnym momencie się zatrzymują i już nas nie gonią. Jak się pomału podchodzi, to później pojedynczo wychodzą. O, już niedobrze, niedobrze, jeszcze jeden cios i po nas. Ale damy radę. Mad Max jest twardy zawodnik. Tu na otwartym przestrzeni ze strzelbą będą po kolei wychodzić, to ich tu załatwimy. Napijemy się wody, troszkę życia. No, no i przydała nam się to manierka, którą żeśmy napełniali wcześniej. Dobra, strzelba zawsze jest dobra i skuteczna. Nieduże odległości. No i czterech załatwionych. Coś nam jeszcze zostawił w prezencie. Jakiś siedem sztuk złomu, ale to nie, nie tego złomu, który tutaj trzeba zbierać w tej lokacji, tylko tak ogólnie. Niestety. No i zostało nam chyba tych dwóch takich silniejszych z tarczami. No, ale już powinniśmy dać radę. Może maczugę jeszcze weźmiemy. I do boju. Oklepiemy im mordy.
Przyjeżdża na nas. Proszę. Wrestlingu. Nie wiem, niepotrzebnie się po to schylałem. Jakieś rosło, co to jest? Wytrzymały przeciwnik. No ale padł w końcu. Dobra, idziemy to drugie insygnia zniszczyć, które tutaj żeśmy widzieli wcześniej. Jeszcze tu zajrzę, czy tam przez przypadek coś nie ma, ale nie. I wracamy. Tu mamy pewnie jakiś jeszcze złom do zebrania też będzie. Zjemy psiego jedzenia troszkę, żeby nam się zdrowie zregenerowało. I mamy drugie to insygnie zniszczone. No i co, gdzie tutaj jeszcze nie byliśmy? No do góry by się pasowało dostać, już tam widzę, że jest złom jakiś u góry. Którędy tam wejść? A pewnie te drzwi trzeba tutaj z kopa, z buta zasadzić. Tak też będzie. Czeka na nas tu jakiś komitet, czy nie? Na razie nie ma nikogo. No i otwiera nam się przejście.
Po drabince do góry. No tam jeszcze jedną drabinę widzę, jeszcze gdzieś wyżej będziemy wchodzić. Tutaj też, a weźmiemy na wszelki wypadek, bo to zawsze nam się może później ta woda przydać. Już mieliśmy się okazję przekonać. Strzępek historii też był w tej lokacji do zdobycia.
Like a body, every organ just shut down. Until the world was dead.
Kolejna część złomu. Już piąta, jeszcze dwie nam zostały. No i do góry jeszcze po drabince raz. I jeszcze jeden złom. I po tej lince zjedziemy i natkniemy się tam, już widzę na dole, na jeszcze jedne, już ostatnie insygnia, które mamy do wyniszczenia w tym obozie wydobywczym. Tak jest. I to jest główny cel. Praktycznie obóz będzie przejęty. Tak jest.
No i właśnie ma, pojawia nam się informacja, że u Krwistobrodego dostępna jest szósta misja fabuły fabularnej w nagrodę za to, że przejęliśmy ten obóz. Ale tu jeszcze nie wszystko żeśmy zrobili tak do końca, jak ja lubię. Tu jeszcze gdzieś mamy jeden ten złom do zdobycia. Tak, żeby już był komplet, kompletna, kompletne przejęcie tego obozu. Niszczymy ostatnią część insygnii. Tak jest. I co jeszcze zostało? Jeszcze chyba ten jeden złom, jak się nie mylę. Tak, dokładnie. Gdzieś tu musi być. No i jest. No i dobrze. I mamy wszystko. W następnej części, jaką nagramy, udamy się tam do tej szóstej misji. Także pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na następny odcinek.